Bo ja witam w pierwszym odcinku Poliwar na kanale. I to jest taka strzelanka, taka podróbka C S A, ale ja walę w mojego. O, patrz, tu jest. Podróbka C S A fajnie wygląda. Co tu? Cześć. Co? O! Gościu wejdzie tam. Chłopie, to chłopie do nich Ty. A co? A, dobra, mniejsza. Aha. E, tak, kto ma bombę? Bo ja jestem terrorystą. E, product. A, co? A, dobra. Bo mam pilnować bomby, a nie ją podkładać. C, no to to mnie oszukali mnie, panie. Ty, ale to faktycznie jak z C S A wygląda. Ja cię. Czekaj, no tu kucaj, o. Nie no, ty, sam na sam, <laughs> ale łatwo. Dobra, będzie pranie. Zaraz go spiorę z tego mojego pistolecika. Chodź tu, koleś, patrz, patrz, patrz. O! Dobra, daj mi e, kałaszka. Dobra, bum. Tam jest bomba, dobra, lecimy na bombę. Ej, hopla. Nie, to łatwiutko będzie. O, patrz. Dobra, poszł. Ty, bomby nikt nie pilnuje, nie? Tylko ja. Patrz, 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 patrz. O Jezus. Eagle. Eagle. No. Patrz, oby tego nie rozbroił. Czej no. Chłopie, co ty robisz? Czej no. Ja pierdzielę. Idź pilnować bomby. Gałganie. Jeszcze tu mu taki, o, wykrzyknik. A jeżeli chcecie mieć taką klawiaturę jak ja, to jest link w opisie pod filmem. No i co napisałem? E, no idź faktycznie. Idź pilnować bomby, gałganie. No i już rozbraja. Rozbraja, nie? Chyba. No. Mówiłem, idź pilnować bomby, gałganie. Nie no, głuchy. Głuchy. Chłopie. S V D ze snajperką. Popatrz, secondary, co to jest?
Dobra, go, go. Tam jest bomba. Ze snajperą będę. Patrz, teraz jakaś... Teraz jakaś... Co to jest? Patrz, patrz. Dobra, jest git. Wiesz co, daj mi te M P coś tam. A tak się switchuje. Dobra, cześć. No bo to mi znikło. Nie no, spada, to ja nie chcę. Czekaj, no bo tu się coś chyba dzieje, ale nie, nie dzieje się nic. Your team has won. Dobra, zabiliśmy wszystkich. Czy mi się chce zmieniać digiel? E, runda digielek. Digiel, o kurde. Ale to fajnie wygląda ten digiel. W ogóle fajna gra, spoko. Dobra, a gdzie jest bo... Jezu, bomba. Patrz, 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 kurde, jest. Aby było. Trzech diglem porobił. A no w sumie snajperkę miałem, to i tak dobrze. I to wygrana, he. Aha, dobra. Ej, bareta dawaj, to jest najdroższa. Najdroższa? Tak. Bum, jest bomba. E, co? A tam jest, dobra. Piszę nawet. Jest, jest, pistolet jest. Leży. Jest git. Się tu skampiam. Będę tutaj siedział. Popatrz. To, tak, a nie, to jest nasz. Łożysz ty, chłopie. Bum. A, bo ja muszę, dobra, już nie, nie, nie strzeliłem, co ja mam zrobić. A w ogóle mam skin do Chrisa i do Nowy też mam. Do Nowy to nie wiedziałem, ale do Chrisa to już wiedziałem. <laughs> Trochę słabo to zrobili, że się nie da bomby podłożyć. Opa. Wtedy to można było nazwać podróbą C S A. No teraz też, ale największą podróbą C S A moim zdaniem to jest Standoff.
Dobra. E, daj mi teraz tak. P dziewięćdziesiąt. Potem wezmę spaza. Tam jest. Już! Już! <laughs> Już wygrana, ale łatwo. Dobra, daj mi tą spazówę. Ja cię, jaki ten spaz dziwny jest. To dziwnie wygląda. Szczególnie jak się chodzi. No nie tak. Mam go piąty. O Jezus. Chłopie, coś to zrobił. O Jezu. Na nic mnie nie stać. Ale biedak jestem. Ej, co? A dobra, teraz ja jestem terrorystą. Kurde. Ja da, dawaj do bomby, do bomby. Gdzie jest bomba? Tu. No i boom. Dobra. A wy możecie napisać w komentarzu, kogo wy wolicie, terrorystów czy antyterrorystów. A ja biorę y, A K. A K, A K. Dobra, dawaj na B, na B. Ja tam ktoś do mnie strzelał? Nie, nie. Ale jaja. Dobra. Hold to aim. I boom. I znowu runda wygrana. Dobra. Kałach mnie już zostanie. A to też jest taki na takie do pociągnięcia. No fajnie mam podramkę.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Go, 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 go. Go, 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 go. Dobra, dobra. No, myślałem, że wszyscy zostali. Nie, jeden win. dwa dziewięć już? <laughs> Tak szybko? Ja cię, dobra. A wam, jeżeli się ten krótki odcinek podobał, to zostawcie lajka i suba. A pewnie się zapytacie, kiedy specjal na dwadzieścia subów? A będzie za niedługo. A ja się z wami żegnam. Hejo, nara i papa. By the way.